Witam, witam, witam. Tak, schodzimy coraz głębiej. Potrzebuję pochodnie. Kamień powinienem mieć, piecyk. Przepalimy żelazo, zrobimy sobie pełną zbrojkę, mieczyk nowy. I pójdziemy do tamtej dużej jaskini. A dlaczego tak postanowiłem? O Boże, nie lubię, jak te psy wchodzą pod y, kill off. Mogliby programiści coś z tym zmienić w Minecrafcie. Dobra. Gotowe. Mamy trzydzieści jeden tego. Crafting table też mamy. Fajnie. A, bo tam jest dywanik ten z mchu i dlatego pewnie się postawiło w powietrzu. E, dobra. To tak, piecyk. Jeden. I stawiamy taki piecyk. I zbieramy jeszcze jedno żelazo. I mamy sześćdziesiąt okrągłe. Dlatego przydałoby się jeszcze trochę węgla. Tam już jest prawie że noc. Ale właśnie w tych jaskiniach nie wiadomo, kiedy jest noc, a kiedy dzień. Dobra, trzeba coś zjeść. A, dobra. Dwa węgla, dobra. Jak na razie powinno wystarczyć.
Dobra, z jaką prędkością się to przypala w miarę okej, ale gdzie tutaj jest jakieś jeziorko lawy? Bo nie chcę jakby marnować węgla. I skoczyłbym szybko po jeziorko lawy. Po wiaderko z lawą. Dobra, tylko się prześpię. I tak też zrobię. Dobra. Powiedzmy, że tutaj zostawimy na razie respawn. Ale raczej nam się i tak nie przyda. Okej, w tamtą stronę. Bo się tak odrobinkę zagubiłem. Gdzieś kojarzę jeziorko lawy. Nie wiem, czy nie było ono w tamtych tutaj jaskiniach. Węgiel. Dobra, zrobimy to tak, tak, tak. I teraz po wykopaniu węgla powinno być tam suchutko. Znaczy nie węgla, tylko no, żelaza. Co ja mówię? To jest po prostu kamień. Aha, to jest górne wejście do tej samej jaskini, okej.
Tamto żelazo teoretycznie powinno się przepalić na tamtym węglu. Ale bardziej ekonomicznie wyjdzie, jeżeli znajdę lawę. Najgorsze jest, że w tych jaskiniach jest tak słabo z lawą, bo tutaj jest dużo wody. Tutaj jest przecież na przykład jezioro wody praktycznie. Mam łódkę? Nie mam. Nie, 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 nie tu. Teraz wygląda to bardzo ciekawie. Ten bloczek też pojedynczy. Akselotl. Bo przez chwilę była tutaj torbiel z atramentem. A liczyłem na coś większego niż... Jeszcze wiaderko wyrzuciłem. Dobra. Nie wiem, czy znajdę tutaj w ogóle lawę. Chyba nie. Ładnie wygląda to przejście z tymi lianami.
Dobra, tutaj jest prowizoryczna baza. Przepala się cały czas. Tara! Uuu, wydajny jest mimo wszystko węgiel. Połowa już się przepaliła. Dobra. To robimy pełną zbrojkę. Czyli potrzebne jest nam to. Taki osiem budków. <laughs> Nie. Wreszcie jakoś wyglądam. Mieczyk też by się przydał nowy już. Mam drewno. Nie mam drewna. Całe przerobiłem na patyki. A skrzynka by mi się przydała bardzo teraz. Hmm. No dobra. Okej. Ale za to patyków mam odrobinę. Dobra, to tutaj. Mieczyk ten się za chwilę zużyje i tak, jak pójdę gdzieś głębiej. No i powiedzmy jeden kilof jeszcze, na pewno. A zróbmy dwa. Dobra, to damy tutaj. Ten ziemniak. To się przydaje tylko do jagódek. Wiaderko będzie na wodę. Hmm. Nie, nie przerobię wszystkiego, bo muszę zostawić tak z osiem patyków, myślę. Tak, dobra, dajmy dziewięć patyków, żeby móc robić jeszcze narzędzia. Dobra, zejdźmy do szesnastu patyków. Okej. Żelazo, patyki. Co tutaj dalej mamy? W najgorszej sytuacji będę wyrzucał moc bloki. To mogę wyrzucić.
No, przydałoby się tak z siedem chlebków. Będzie okej. Dobra, zamieniamy Rotten Flesha na to. Glinę ewentualnie możemy wyrzucić. Dioryt. No ziemi tlastr nam nie jest potrzebne jako budulec, ale kamień nam się za chwilę skończy, więc będzie potrzebne. Wiaderka nie wyrzucę. To od razu mogę zamiast tamtej tarczy zużyć. Bo ta ma więcej użyć. A tam się już zużyje do końca. Złoto mogę przepalić. Wow. Żelaza będziemy mieli ponad czterdzieści, więc cała zbrojka, no i wszystkie narzędzia bez problemu na razie będziemy mogli wytwarzać. Ponad pięćdziesiąt, pięćdziesiąt jeden żelaza zostanie. Więc sporo. Myślę, że w całej żelaznej zbroi co możemy wejść do kopalni albo do tamtej. Właśnie, gdzie była ta kopalnia? Dobra, biorę to żelazo. Na, na razie na pewno wystarczy. Zjadam jedno mięsko. Dioryt wyrzucam. Co jeszcze mogę wyrzucić? Mm. Nie, to zostawmy. No, to, dobra, to też wyrzucam, bo z tego mogę zrobić tak robiąc. No. A taką też geodę mam koło siebie. Węgiel oczywiście zostawiam. Ja, dobra. trzydzieści pięć węgla. pięćdziesiąt jeden żelaza. dwadzieścia trzy tego. Jedną kość to będę mógł dać psom. Poczekajcie, bo znalazłem tego małego psa. Yy. Okej. Już żaden pies nie jest mały. To sprawdzę, dam radę któregoś nakarmić?
Chyba nie. Dopiero to zrobiłem miejsce. Dobra, to wyrzucam, dywaniki wyrzucam.